W szóstej rundzie Ekstraligi w Chotowej mierzyliśmy się z ekipą z Dąbrowy Górniczej. Przed um, zawodami powiedzielibyśmy, że Polonia musi być faworytem tego starcia, no ale przebieg turnieju pokazuje, że wcale tak nie jest, bo to Dąbrowa gra turniej, można powiedzieć nawet życia, a Polonia gra w kratkę. I z jednej strony papierowym faworytem tego starcia zdecydowanie byliśmy, z drugiej jednak strony młodzież, bo większość zawodników w Dąbrowie to młodzi gracze, radzili sobie znakomicie i ciężko było tutaj powiedzieć, że mamy takiego pewnego faworyta. Polonia dzisiaj bez Jana Malka, który po porażce odpoczywał. Ja wskoczyłem na drugą deskę i na białe, a moim rywalem był dość młody zawodnik, chyba dwudziestojednoletni z Francji, Machel Boyer. No i cóż można powiedzieć o tym graczu, ja go specjalnie za dobrze nie znam, natomiast gra gość, chłop w szachy po prostu bardzo specyficznie, bardzo dziwnie, lubi jakieś dziwne otwarcia, czasami w tych dziwnych otwarciach jest nieźle przygotowany i wiedziałem, że mogę spodziewać się niespodziewanego, więc właściwie nie wiem, po co się jakkolwiek przygotowywałem, bo przeciwnik zagrał mi tutaj D sześć i o ile jeszcze obrona Filidora mogłaby być tutaj w miarę oczekiwana, jakby grał goniec C siedem, a on zagrał G sześć. No i w tym momencie, wiedząc, że gość lubi wybierać dziwne rzeczy, a jednocześnie, że się przygotowuje do nich, to uznałem, że nie będę się ładował w główne warianty. Co było decyzją i dobrą, i niedobrą, gdyż no, obiektywnie białe tutaj chyba stoją bardzo dobrze. Można grać po prostu goniec E trzy i te wszystkie struktury, które tutaj powstają po takich posunięciach, one są na przykład takich no raczej dobre dla białych. Ten atak tutaj białych powinien dochodzić szybciej. Natomiast ja się bałem tego, że właśnie przygotowanie przeciwnika polegało na tym, że na te najbardziej pryncypialne ruchy tutaj on zareaguje w jakiś taki sposób bardzo podejrzany, ale będzie miał to wszystko sprawdzone, ja będę musiał wykonywać jakieś dokładne ruchy i tak dalej, i tak dalej. I uznałem, że zagram ruch, który być może zbije go z pantałyku i zagrałem hetman E dwa. Idea była taka, że na goniec G siedem gram E pięć, bije, bije i jeżeli on wymienia hetmany, no to ta pozycja po gońcu F cztery powinna być dobra. Wisi pionek, a na skoczek H pięć po prostu Być może nawet jakieś szachy tu się pojawiają, ale po prostu odchodzę jak C sześć, długa roszada i wydaje mi się, że to nie jest za dobra pozycja dla czarnych, bo się szybko rozwinę i jakiś plusik tu będę miał. Być może nawet są lepsze posunięcia, może gram goniec G pięć z ideą skoczek D pięć i skoczek E cztery też tak może być. To wygląda na niezbyt dobrą pozycję czarnych. Co ciekawe, po hetman E dwa, które było właściwie chyba niemal nowym posunięciem, przynajmniej tak mi mówili koledzy, Francuz zareagował po minucie ruchem skoczek C sześć, co mnie zdziwiło i dało takie poczucie tego, że on może być przygotowany. I dlatego tutaj po biciu, biciu E pięć, biciu nawet nie rozpatrywałem specjalnie innych możliwości, chociaż tutaj przecież są, bo na przykład jest ruch goniec G pięć, bardzo ciekawy. Nie odbijać pionka od razu. I teraz jeżeli goniec G siedem, to się pojawia fajna opcja na przykład grania w ten sposób bez, bez pionka. Ale ja jakoś tego specjalnie w ogóle nie rozpatrywałem. Eee, właśnie dlatego, że myślałem, że przeciwnik może być przygotowany i zagrałem po prostu hetman E pięć, goniec E siedem i znowuż tutaj nie chciałem jakichś pryncypialnych rzeczy. Zobaczyłem, że na goniec H sześć przeciwnik pewnie zbije, zbije i powstanie taka pozycja. Ja tutaj zagrałem F trzy i wydawało mi się, że to jest grywalna końcówka, w której stoję stabilnie lepiej. Wydawało mi się, że te pionki no są, wiadomo, no ta struktura pionkowa czarnych jest trochę gorsza niż struktura pionowa białych, więc docelowo myślałem, że kiedyś powstanie tutaj izolowany pionek, że pionki C się wymienią po jakimś na przykład D pięć, C cztery, bicie, bicie i będę na lekkiego plusika grał. I byłem bardzo zadowolony, zwłaszcza że przeciwnik zaczął tutaj myśleć. Zagrał goniec F osiem, goniec F cztery, skoczek H pięć. Tutaj nie byłem pewien, czy tym gońcem odchodzić, ale kolejne ruchy są w miarę logiczne, mi się wydaje. Goniec F cztery naciska na tego pionka, przeciwnik walczy, żeby tego gońca wypędzić, skoczek stoi chwilowo troszkę gorzej. Natomiast teraz ja nie daję zrobienia roszady, próbuję walczyć z tym, żeby król się no jeszcze, bo ten król tutaj nie stoi za dobrze pomimo końcówki, no i też wieża nie może wejść. Przeciwnik walczy, gra skoczek F cztery, żeby skoczka na E sześć, żeby walczyć o pole C pięć. Ja skoczek A cztery, żeby o to pole C pięć też walczyć, skoczek tutaj na wymiankę. Teraz gdyby był mój ruch, to chcę C cztery zagrać, być może skoczek C pięć, dlatego przeciwnik najpierw szacha pogarsza pozycję mojego króla i teraz wymienia gońce. Ja muszę bić i król F osiem, nie wiadomo co lepsze, czy bicie królem, czy wieżą, ale, ale to jest sensowne. Ja gram C cztery, on gra goniec B siedem. Wszystko do tego momentu jest naprawdę sensowne.
I tu jest właśnie ciekawy moment, bo ja zagrałem ruch G trzy, który, przyznam, przeceniłem. Nie jest to chyba zbyt dobry ruch, zresztą koledzy w drużyn, z drużyny po, podczas analizy wyśmiali troszeczkę moją tutaj sugestię, jakoby to był ciekawy ruch. Prymitywnie można było po prostu zbić i próbować grać taką pozycję. Specjalista od wyciskania wody z kamienia, czyli Pentala Harikrishna, twierdził, że no ta pozycja to jest naprawdę bardzo fajna. No i faktycznie można zagrać tak, można się gdzieś tutaj zdwoić, można potem gońca przestawić na B trzy, skoczka na C trzy i cisnąć. Ten pionek jest zawsze jakimś tam problemem, on nigdy nie jest zagrożeniem, a można go próbować gdzieś tam sprowokować. Może też jesteśmy w stanie próbować tego, tę przewagę dwa na jeden wykorzystywać. Jest to absolutnie możliwe i nie wiem, dlaczego tak nie zagrałem. G trzy natomiast ma też ten mankament, że te pionki się przesuwają, czego ja nie doceniłem, one mogą stać się troszkę słabsze. Ja chcę grać na skrzydle hetmańskim, a nie królewskim, więc G trzy jest chyba po prostu ruchem nieprawidłowym. Moja idea była taka, żeby zagrać goniec H trzy i zbić tego skoczka i faktycznie na większości sytuacji to się sprawdza, ale jest skoczek G pięć i ja muszę się wrócić, no i teraz straciłem czas, to znaczy postawiłem gońca na polu G dwa, ale to niewiele daje, a nie daje dlatego, że F cztery po prostu nie działa, bo jest skoczek E cztery, bicie, bicie. I owszem, gdybym dał radę tego króla postawić na E trzy, to byłaby fajna pozycja, ale jako że ten pionek grozi się, grozi tym, że się przesunie, goniec też może na pole G cztery gdzieś się przerzucić, są też idee nawet H pięć, H cztery, to czarne stoją tutaj ok, dlatego ja zagrałem w tym momencie po długim namyśle dwudziestoczterominutowym wieża H E jeden, bo ja idąc na tą pozycję byłem pewien, że mogę tutaj cisnąć, a jak ta pozycja stanęła, zdałem sobie sprawę, że, że niestety nie za bardzo mogę. A jeszcze, no też nie ukrywajmy, warunki w Chotowej, jeśli chodzi o grę, są ekstremalnie trudne. Nie wiem, jak to jest możliwe, że w czerwcu gramy w sali, która zasadniczo nie dysponuje klimatyzacją, a jeżeli dysponuje, no to ona po prostu źle działa, bo, bo po prostu po, po dwóch, trzech godzinach to wszyscy jesteśmy tam jak pieczone kiełbaski. Nie ma czym oddychać i, i jak człowiek wpada w takie, taki stupor jakiś, to po prostu siedzi, czas ucieka i nie wiadomo, co się dzieje. Więc tutaj miałem taki, takiego, to, to, takie poczucie właściwie upływającego czasu i kompletnie zera sensownych myśli. Ostatecznie zagrałem wieża H E jeden, wieża H E jeden, które no, ma na celu gdzieś wskoczenie wieżą, natomiast przeciwnik po prostu zbił i choć te pionki teraz są potencjalnie słabe, to jednak są i tutaj na pewno nie stoję lepiej. Zagrałem F cztery, skoczek E sześć, zagrałem król C jeden, bo ten król niezbyt dobrze stał. Dodatkowo no, kontroluje pole D jeden i D dwa teraz. Czarne zagrały H pięć, fajna idea aktywizacji wieży. Jeżeli odpowiedziałbym H cztery, to nie wiadomo, czy wieża D trzy nie można zagrać, a po biciu tego pionka jeszcze nie tak łatwo zdobyć. Tego się obawiałem w każdym razie. Zagrałem goniec H trzy, goniec C osiem, zbiłem, zbiłem i zaproponowałem wymianę. I teraz liczyłem na to, że po ewentualnym biciu, jeżeli dojdzie do takiej pozycji, to ja zawsze będę miał groźbę zbicia, czyli na przykład tak sobie zagram tak, jeżeli G pięć zbije, zbije, tutaj jeszcze podejdę królem i no chociaż tu to F pięć, ale może na przykład tu mogę zbić, chociaż tak to jeszcze król tutaj idzie. Nie, to prawdopodobnie gram po prostu tak, jak F pięć, no to tak. No to jest pewnie remis, to jest pewnie remis, chociaż te pionki przeciwnika są lekko osłabione, ja tutaj mogę w jakiś sposób próbować atakować, czy pionka C sześć, czy pionka C cztery, no białe tutaj gorzej nie stoją. Natomiast nastąpiło wieża H osiem, ucieczka od wymiany wież. Ja zagrałem goniec F jeden z atakiem na pionka, teraz myślałem, że jeżeli tak, no to ta pozycja mniej więcej równa, ale ten pionek na C sześć słaby, więc może jakoś tam, pewnie i tak remisowo. Natomiast nastąpiło goniec A sześć, co wydawało mi się lekko ryzykowne. Ja zagrałem H cztery, żeby tutaj H cztery się już nie wydarzyło. Goniec B pięć, skoczek C trzy i tutaj przeciwnik zrobił bardzo dziwną decyzję. Ja generalnie uważałem, że w tej pozycji, jeżeli ktoś ryzykuje, to raczej czarne. To znaczy jedynym jakimś realnym planem czarnych w końcówkach to mogłoby być dojście do pionka G trzy, bo faktycznie no tutaj jest taka, taka, taki plan, ewentualnie przestawienie skoczka na F pięć, bo to jest największa słabość mojej pozycji. Natomiast jeżeli czarne grają nieostrożnie, no to bardzo mogą mieć dużo tarapatów, bo wszystkie pionki skrzydła hetmańskiego mogą stracić. One stoją bardzo źle i trzeba tutaj uważać. Natomiast przeciwnik zagrał takie dość nieroztropny skoczek C pięć, ja wieża D cztery, już chcę zbić. Teraz jeżeli zagrałby wieża E osiem, to niewykluczone, że po prostu mogę popro-, nawet zbić. Nie, nie jestem pewien. Natomiast wieża D trzy, no to, to ja tutaj nawet w najgorszym razie w tej pozycji podejrzewam, że nie ryzykuję, a być może mam coś lepszego. Bo, bo no, no z gońcem to powinienem tutaj w jakiś sposób tymi pionkami iść dość szybko, chociaż no, trzeba liczyć tutaj warianty, no bo, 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 bo pionek przeciwnika też idzie. Nie jestem pewien zresztą, czy ja muszę bić, bardziej spodziewałem się, że zagrałbym tutaj król D dwa, żeby przygotować bicie na C cztery, wtedy jak skoczek E sześć, no to właściwie sobie skaczę wieżą i, i potem biję pionka ewentualnie. W, w partii nastąpiło jednak skoczek E sześć od razu. Ja tu miałem niezbyt dużo czasu, dziewięć minut, ale zagrałem wieża D siedem.
I teraz przeciwnik przygotował pułapkę. Przygotował pułapkę, w którą ja wpadłem i to dobrze dla mnie wyszło, bo on zagrał skoczek C pięć, co nie było chyba najlepsze. Ja zagrałem wieża A siedem, on wieża E osiem, teraz grozi wieża E trzy, więc ja król D dwa i jego pułapka polegała na tym, że teraz grozi C trzy, a na goniec G dwa jest znowuż C trzy. I teraz jeżeli król tutaj, to jest szach i, bije, i stępem bije mi tego pionka na G trzy. Natomiast przeciwnik podstawił ruch goniec H trzy. I teraz się okazuje, że C trzy nic nie daje, no bo tutaj na końcu ja mam goniec E sześć. I, i prawdopodobnie jestem bliski wygrywania tej pozycji. I tutaj właśnie po ruchu goniec H trzy przeciwnik zgłupiał, bo zagrał wieża D cztery. Król F sześć trzeba było zagrać, ja tu innego ruchu nie liczyłem. Wydawało mi się, że na to mogę zagrać, a tu jeszcze warto nadmienić, że takie coś nie działa, choć wygląda to ciekawie, to jednak król zdąża tego pionka złapać, więc wieża E dwa nie mam ruchu. Na król F sześć rozpatrywałem ruch wieża A trzy. Wydawało mi się, że to jest fajny ruch i sądziłem, że tutaj przeciwnik musi uważać. Być może nie wygrywam, natomiast no, jego goniec jest słaby, pionki są słabe, wszystkie na białych polach. Jest tu przestrzeń do próbowania moim zdaniem. Nastąpiło jednak bardzo złe wieża D cztery, ja zagrałem król C dwa i teraz w czterdziestym ruchu przeciwnik zagrał C trzy. I teraz, moi drodzy, nie wiem, ja sobie to tłumaczę chyba tylko i wyłącznie tym, że w sali po prostu nie ma czym oddychać. No bo ciężko zrozumieć, jak mając tutaj trzydzieści minut na zegarze można nie zagrać dobrego ruchu. Przy czym zarówno król bije C trzy, jak i B trzy są ruchami ok i, i, i oba są bardzo ciekawe. Nie wiem, prawdę mówiąc, dlaczego nie zagrałem król C trzy. Ja myślałem, że wtedy następuje wieża E cztery z kontrolą pola E sześć i ideą szacha, natomiast no, tu jest już na pograniczu. Nawet jak zagram prymitywnie goniec G dwa, nie, goniec G dwa to akurat szach tu i tu, to, to akurat nie jest dobre. Ale nawet jak zagram, nie wiem, B trzy z ideą A cztery, to powinno być bardzo fajnie, no bo tak, tak, to znowu jest ta idea goniec E sześć tutaj i szanse są, więc myślę, że tak można było. Fajnie wygląda też po prostu B trzy z podobnymi ideami i z ideą zagrania ruchu A cztery w kolejnym posunięciu. Ja natomiast <laughs> zagrałem bezsensowne kompletnie goniec E sześć, bo policzyłem sobie, że tutaj, tu jeszcze powtórzyłem ruchy, że w tej pozycji z odciętym królem będzie fajnie, tylko że od, z, To miałoby znaczenie wtedy, kiedy mój król by szedł do ataku i gdyby tu przeciwnik zagrał idiotycznego szacha i w ten sposób zdobył pionka, no to faktycznie ja tym królem sobie idę do końca i, i gram na mata. I gram na mata. Natomiast on nie musi dawać szacha i oczywiście on zagrał wieża D trzy i teraz król jest odcięty po trzeciej linii i okazuje się, że ja nie mam za bardzo narzędzi do wygrywania. Tu niestety nie nastąpiła z mojej strony refleksja, bo jeszcze moim zdaniem miałem spore szanse, gdybym zagrał tu posunięcie F pięć. Białe no chcą zagrać F sześć, więc trzeba bić. Ja biję wieża G trzy, szach, król G siedem. Teraz niestety nie szach, bo to byłoby wygry, wygrana to byłaby pozycja, gdyby były białe na ruchu, bo jest goniec F pięć i to ta pozycja jest chyba, chyba wygrana po prostu. Pionki są daleko od siebie i król stawiam gońca na C dwa, pionka na A trzy i jakoś tam idę królem do przodu. Natomiast no tutaj oczywiście jest król G sześć i jest remis, niestety. Natomiast y, mam ruch wieża C pięć. Ja to widziałem i nie mam pojęcia, dlaczego się na to nie zdecydowałem. Bo ta pozycja y, moim zdaniem daje szansę na, na wygrywanie. Są wieże, jak przestawię tego pionka dalej, to będzie nieprzyjemnie. Nawet jeżeli to jest remis, to przeciwnik jeszcze musi tutaj powalczyć, a chociażby nawet zdobycie tego pionka w różnych układach będzie się tutaj przebijało. Moim zdaniem w praktycznej partii nie jest łatwo zrobić tutaj remis. Natomiast <laughs> nastąpiło bezsensowne wieża A siedem, bicie A cztery, goniec na, goniec na F jeden. Jakoś tego ruchu nie doceniłem, a to jest bardzo dobry ruch, żeby goniec nie stał pod żadnymi tempami. I, i nastąpiło A pięć, też być może nie trzeba było spieszyć się z tym ruchem, ale niewykluczone, że mleko już się, już się rozlało. Być może mogłem zagrać ruch typu wieża F siedem. Być może jakiś taki ruch mogłem zagrać. Ale to wtedy też prawdopodobnie szach. No ale o, właśnie, na przykład coś takiego, no to, to ja chcę. Ja chcę tym królem wyjść. Ja chcę liczyć, że przeciwnik da mi szacha. Więc może, może mogłem wrócić wieżą na F siedem, ale no to mi do głowy nie przyszło. I, i, no ale to tak, no ale wtedy może goniec D trzy, podobnie jak w partii by było. No bo ja zagrałem A pięć, wieża F trzy, wieża F siedem i teraz przeciwnik znalazł może nie jedyny, ale bardzo dobry ruch goniec D trzy, bo ja tak sobie myślałem, co tu mogą czarne zrobić i na przykład C pięć mi przyszło do głowy, wydaje się, że sensowne, żeby otworzyć tę przekątną, e, ruszyć trochę piona do przodu, ale nie jestem pewien, czy białe nie wygrywają tutaj po ruchu F pięć, bo po biciu Tak, tak i tak. Miałem wrażenie przy partii, że ta pozycja jest dla białych wygrana. Król G siedem, tutaj grozi goniec D trzy, więc goniec A sześć, tak, tak, yy, tak. Król gdzieś tutaj. Teraz oczywiście nie przesuwamy pionka, bo następuje bicie i jest pionek złego koloru. Tego się nie da wygrać, ale przechodzimy królem chyba tutaj i wydaje mi się, że prędzej czy później wygrywamy tego pionka, a jak wygramy tego pionka, no to potem wygramy po prostu tym pionkiem na zasadzie wypędzenia gońca z białych pól i przejściem pionka do końca partii, więc to jest chyba po prostu wygrana. No ale do tego nie doszło, bo, bo, bo nastąpiło po prostu goniec D trzy. I tutaj już chyba nie ma co robić, bo problem jest taki, że nie mam dobrego ruchu. Nie mogę iść królem, bo dostaję szacha. Nie mogę iść pionem, bo go stracę. Jak królem idę do dołu, no to można tego króla odciąć prawdopodobnie. A jeżeli, a jeżeli gram goniec B trzy, to jest wieża H trzy na tego pionka i tu już chyba nic się nie da zrobić. Ja zagrałem goniec C osiem, a przeciwnik zagrał goniec C cztery z atakiem na wieżę i tracę pionka. Tutaj niestety nie działa ruch A sześć, bo następuje tak i na to jest no wiele ruchów, na przykład tak i tak. Tego pionka zawsze się łapie. Także po goniec C cztery nie mam co zrobić, zagrałem jeszcze tak, tak, tak i tutaj zaproponowałem remis, gdyż po biciu, biciu tak, no to te, te pionki to ja nawet specjalnie nie za bardzo e, widziałem, co ja tutaj mogę robić na wygraną, więc e, chyba, chyba można stać, chyba można próbować pionkami do przodu iść. No pozycja jest niestety kompletnie remisowa. Nie była to niestety w moim wykonaniu dobra partia. Najpierw przeciwnik zaskoczył mnie w debiucie, ja zareagowałem tak po weterańsku, chciałem uniknąć wielkich komplikacji i grać techniczne szachy. Te techniczne szachy z lepszymi i gorszymi momentami doprowadziły do dość dobrej końcówki. No i w tej końcówce niestety kompletnie się nie wykazałem, psując bardzo obiecującą pozycję. Na całe szczęście, na całe szczęście mecz uratowała Wiktoria Śmietańska, która przy stanie dwa i pół, dwa i pół pokonała po takiej no, specyficznej, nietypowej końcówce Annę Kubicką. E, także można powiedzieć, że końcówki się wyrównały, bo Wiktoria wcale nie musiała wygrywać, natomiast no ja żałuję wypuszczonej szansy. Tym niemniej drużyna wygrała, no i tutaj jest to oczywiście fajne. Tyle na dziś. Zachęcam do transmisji rundy siódmej. Jutro gramy z drużyną z Raciborza. Pojawi się na transmisji Kacper Polok. Oczywiście komentarze i łapki w górę mile widziane i przypominam również o możliwości patronowania mojej internetowej działalności. Link jest w opisie tego materiału wideo. Trzymajcie się, do kolejnego razu. Cześć!